No to siemano. Mamy środę. dziesiąty lipiec. Pół lipiec. dziesiąty luty. Minus cztery. Pokażę wam, jak dziś, jak ciężko pali ten oto zielony ciapek. Nie wiem dlaczego, ale chyba jest prawdopodobnie do roboty pompa. Podgrzejemy go z pół minuty. Chociaż tyle, że jest akumulator nowy. Centra sto dwadzieścia amper, to w miarę to to kręci. Zrobione ma już osiemnaście motogodzin. Także jeszcze chwilkę. <clears throat> Dobra, to jedziemy. No, no właśnie. I tak non stop. No, no i teraz będzie chodził na jednego gara. O, zgas. O. O! Spokój. No i to jest pełny gaz właśnie. I chodzi na jednego gara non stop.
No i chwilę sobie tak pochodzi i zaraz złapie na dwa. Jak widać, jest pełny gaz. O. Dobra, już chyba chodzi na dwa. I to jest tak właśnie non stop, czy jest na minusie, czy jest na plusie. Pali identyko. Ale chyba będzie pompa do wymiany i do wymiany mówię, do, do remontu i tyle. Filtry są założono, założone nowe. W tym odstojniku tak samo. Bak wyczyszczony. A chodzi jak eszek. Ale to się dopiero to ogarnia, jak będzie już całkowicie na plusie, bo teraz na mrozie to mi się nie chce tego rozbierać nawet. A tutaj mój wybitny odśnieżacz. Dobra. To taka krótka prezentacja z ciężkiego palenia. Na razie.